Chlastu, chlastu, nie mam rączek 11. Tylko dwie mam rączki małe, lecz do prania doskonałe. Umiem w cebrzeg wody nalać, umiem wyprać, no i zwalać. Z mydła zrobię tyle piany, co nasz kucharz ze śmietany. I wypłuczę, i wykręcę, choć mnie dobrze bolą ręce. Umiem także i krochmalić, tylko nie chcę się już chwalić. A u pani jakże dziadki? Czy też brudzą się manatki? U mnie, ach, to jeszcze gorzej. Zaraz zdejmuj, co się włoży. Ja i praczki już nie biorę, tylko co dzień sama piorę. Tak, to praca zawsze nowa, gdy kto lalek się dochowa.
Pralka. Niech nikt do pralki nie zagląda, pokręteł nie dotyka, niech ręce trzyma przy sobie, gdy pralka płyny połyka. Ona brudy pochłonie, ona zawarczy czule, ona moja kochanka. Majtki zjadły koszulę, skarpeta tarza się w pianie, wirują kalesony. Wychodzę, gaszę światło, zapalam, odprężona.
3, 4. Tu lewą mam rączkę, tu prawą rączkę mam. Jak praczki pracują, pokażę ja wam. Tak piorą, tak piorą przez cały Boży dzień. Tak piorą, tak piorą przez cały Boży dzień. Tu lewą mam rączkę, tu prawą rączkę mam. Jak praczki pracują, pokażę ja wam. Wieszają, wieszają przez cały Boży dzień. Wieszają, wieszają przez cały Boży dzień. Tu lewą mam rączkę, tu prawą rączkę mam. Jak praczki pracują, pokażę ja wam. Maglują, maglują przez cały Boży dzień. Maglują, maglują przez cały Boży dzień. Tu lewą mam rączkę, tu prawą rączkę mam. Jak praczki pracują, pokażę ja wam. Prasują, prasują przez cały Boży dzień. Prasują, prasują przez cały Boży dzień. Tu lewą mam rączkę, tu prawą rączkę mam. Jak praczki pracują, pokażę ja wam.
Składają, składają przez cały Boży dzień. Składają, składają przez cały Boży dzień. Tu lewą mam rączkę, tu prawą rączkę mam. Jak praczki pracują, pokażę ja wam. Tańcują, tańcują przez cały Boży dzień. Tańcują, tańcują przez cały Boży dzień.
Kiedy byłam taka sobie nieduża, niemała, dostałam pod choinkę pralkę, która sama prała. To było marzenie każdej dziewczynki, kiedy się zbliżał czas świąt i choinki. Może dobrze o tym wiecie, że pralek automatycznych kiedyś nie było na świecie. Ubranka, bieliznę, wszelkie pościele prało się we frani, która tylko miele. Potem się to wszystko rękami wykręcało i na sznurku przed domem równiutko wieszało. Moja pralka była mała, bateriami zasilana. Czasem nie upilnowałam, wtedy wyciekała piana. Prałam tak sukienki moich lalek, gdy się obrudziły i chusteczki, bo nie zawsze higieniczne były. Kiedy mamę poprosiłam, bardzo, bardzo ładnie, nasypała trochę proszku do praleczki na dnie. Cudna była ta moja praleczka, do dziś ją pamiętam. Zawsze mi się przypomina, kiedy idą święta. Teraz chyba takich pralek się nie produkuje, bo automat wszystko pierze, no i odwiruje.
Dziękujemy serdecznie. Wielkie brawa pracownikom z pralni. No super, bardzo mi się podoba. Zaskoczyłyście mnie, dziewczyny. A i chłopcy, no znakomicie. Proszę Państwa, teraz już przechodzimy do ostatniego filmu, ale nie go puścimy, bo to jest ten 11. rok. Chcę Państwu powiedzieć, to do tej pory wszystko było, tak? Ale jak to taka geneza, jak to się zaczęło, to jest taka, że kilka osób, pan Zbigniew Pietrzyński, pani Bożena Gidziuszewicz, pani Pieńkowska, pani Czopińska, wiem, że i Marika nam pomagała później przy doborze kadry i przy doborze naszych członków, pracowników. Spotykaliśmy się, ale ta grupa, nim się zaczęliśmy spotykać, to wymyśliła w ogóle, tak miała taki pomysł, żeby złożyć wniosek, żeby otrzymać na to pieniądze, wybudować ZAZ. I tak się stało. Pani Bożena Gidziuszewicz jeszcze, nie wiem czy mówiłem.
I to były te osoby, które wymyśliły, pozyskały na to pieniądze, udało się i machina ruszyła. I w grudniu 2004 roku jeszcze praktycznie ten ZAZ cały czas pracował, budowa się ciągnęła, a już wtedy powiat powołał załogę w osobach dwóch, dyrektor i księgowa, później dołączyła jeszcze jedna osoba i 27 grudnia kolejna załoga, właśnie dobór tych pracowników, którzy musiały posiadać tylko wtedy wyłącznie niepełnosprawność trzeciego stopnia, czyli tą najwyższą niepełnosprawności, a dopiero później, po kilku latach, można teraz zatrudniać osoby niepełnosprawne z umiarkowanym stopniem niepełnosprawności, o ile posiadają literkę UIP, czyli umysłowo-psychiczny autyzm. I tak było w historii. Te 10 lat przeminęło, a teraz już na zakończenie puścimy króciutki film z tego 11 roku naszej działalności.